Cześć, za mową Reni pokażę Wam moją metodę wszywania koła w kwadrat z dziurą, jak widać. Jak ktoś się bawi w patchwork, to najczęściej znajdujemy w podręcznikach i magazynach metodę, której ja nie pokażę. Ale wiecie, jak to jest. Jak się szyje ubranie i różne kształty, to troszeczkę krawiectwo przechodzi w metody patchworku i pewne rzeczy się modyfikuje, a że zasada jest byle było łatwiej, wygodniej, pokażę Wam moją wersję. Dlaczego ten kształt? Dlatego, bo bierzemy udział po raz kolejny we wspólnym szyciu z Gosią. Nie wiem, podejrzewam, że dużo osób już kojarzy. Tak zwany Quilt My Way. To jest projekt geometricfunqal. Już pierwsza część. Będziemy szyć przez kilka miesięcy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co potrzebujemy? Oprócz formy wyciętej, pierwsze przeszycie, żeby wyszedł nam ten kwadrat, czyli widzicie tutaj te szwy. Potrzebujemy, wiadomo, szpilki, obcinaczki, maszynę ustawioną według odpowiednich parametrów. Do tego przyda nam się flamaster, kreda o różnym kolorze, w zależności z jakich tkanin będziemy tworzyć ten projekt. Ja mam tkaniny z AGF-ów, które kupiłam od Cotton Cafe. Mam nadzieję, że wykorzystam je do ostatniego kawałka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dodatkowe rzeczy, które potrzebujemy, to jest, podejrzewam, że kilka osób na pewno to ma, czyli tak zwany szpikulec do wygładzania szwów z tej strony, profesjonalny, patchworkowy i te sprawy. Ale co możemy w wersji tak zwanej taniej, ekonomicznej? Patyczek do sushi. Już nie powiem, ile razy wykorzystuję go w innych metodach i w różnych dziedzinach. Bez tego to sobie już nie wyobrażam chyba pracy. Jeśli ktoś ma dostęp do lekarskich akcesoriów, dzięki Ci, Basiu, za dostawę. To jest patyczek do robienia, jak jesteśmy chorzy, każdy też to znam. Ze świata scrapbookingowego mamy tak zwane narzędzia do bigowania. Mam tutaj plastikowe, są też drewniane, więc mamy kilka opcji od tańszych do droższych. No i co? Zaczynamy. Co robimy? Składamy koło na połowę, gładzimy naszym narzędziem, żeby mieć załamania. Otwieramy, składamy według naszych załamań. Znowu w drugim kierunku, w kolejnym.
I mamy coś takiego. Wiadomo, czasami się szybko rozprasowują szwy, więc możemy sobie narysować czy to kreski albo punkty, żebyśmy wiedzieli, w którym miejscu będziemy łączyć szpilkami, szpilić wszystkie części. Tak wygląda całe zaznaczone, jak widzicie. To samo robimy z kwadratem. Tu mamy już punkty odniesienia, dwa. Zaczniemy sobie od połowy. Tylko wiadomo, nie, jak teraz robiliśmy koło na zewnątrz, to my prasujemy obwód. Raz, dwa. Szew na szew. Sprawdzamy, żeby nie było, że krzywo. Znowu wygładzamy. Gdzie jeszcze brakuje nam? Tu wszystko. I znowu możemy sobie zaznaczyć dla ułatwienia. Ja teraz zastosuję sobie tylko kropki. Podczas naszego sabatu ktoś powiedział, że dużo szpilek trzeba. Tak naprawdę nie trzeba dużo szpilek. Wystarczy kilka. Jak widzicie, będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem szpilek. No i wiadomo, ma być ostatecznie wszyte koło. Do